Damy się na coś.
Siemanko wszystkim, witam was bardzo serdecznie z tej strony Draco, widzimy się w kolejnym odcinku Dead by Daylight. Jest ze mną Gosia.
Jestem, hej wszystkim.
Jest ze mną Eryczek.
Cześć wszystkim!
On jak zawsze, kurczę, wiecie co, nie uprzedzi i, i włącza w trakcie rozmowy, nie?
Dokładnie. A my tutaj rozmawialiśmy.
Tak. Ale my u ciebie z Przemkiem.
Ina!
<laughs> Ej, chodź Eryk teraz, żeby Przemek się nie mógł wbić. <laughs>
Tak, dokładnie. Będziemy musieli gadać na jakiś temat.
Tak.
<laughs> Tylko poczekaj, muszę jakąś książkę z fajnymi tematami znaleźć.
Trzeba
Gdzie ona jest?
Ty nie czytasz książek.
wpisać w necie swoje tematy do rozmowy.
Wyciszę ich, wyciszę ich w tym momencie, ale słuchajcie, chciałem bardzo, bardzo, bardzo mocno.
Poczekaj, wpisuję w necie. Tematy do rozmowy by...
A dobra, cicho, cicho, Eryk, bo on ma, bo on ma ważną rzecz do powiedzenia.
Mam ważny przekaz, słuchajcie. Chciałem pozdrowić bardzo serdecznie Kurde Pele T V za to, że wes wesparł, że wsparł mój kanał. Jest moim pierwszym wspierającym.
Paru.
Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję.
Tak, pozdrawiamy.
Tak, pozdrawiamy, brawa.
Pozdrawiamy. Eryczek, Gosia pozdrowili. Serduszko dla ciebie, czy tam wątróbka, jak wolisz. <laughs> I tak.
Ble.
Kto, kto chce, niech wspiera.
Blea. Ty powiesz tam wątróbki Przemka, nie mugolki.
O, wątróbki Przelka, Przemka, tak, to będzie trzeci poziom.
Wątrób. Bójka. Oh
<laughs>
No.
my god.
<laughs>
Czekajcie, g-, gdzie mam to od-, odwesprzeć? Jak mam być wątróbką? <laughs>
Kto chce być wątróbką, łapka w górę.
Ale to dopiero... Ale to jest dla, wiesz, dla trzeci poziom, mój drogi, to to wiesz.
Na trzeci
Nie, możesz sobie
To dla...
poziom.
wybrać, możesz sobie wybrać. Na razie mam dwa. Jest Mugolek i Mugol. <laughs>
Aha.
A który jest wyższy, przepraszam bardzo?
Nie pamiętam.
Hmm, chyba Mugol powinien być niższy, nie?
Mugolek chyba jest najniższy.
A.
Mugol,
Przecież
A, dobra.
Mugolek, Mugol i Mugol!
Mugol to jest Mugol, tak?
<laughs>
Okej.
Mugol.
O, i jesteśmy przytułek Krotus Peren?
No.
Posiadłość Macmillanów!
Królik!
Tak? Czy nie?
Słuchajcie, królik jest, to nie jest posiadłość, to jest przytułek.
To nie posiadłość.
To jest Piksy mapa.
Tupie.
O Boże, ja nie lubię tej mapy, bo tu nie ma pa... O
Nie ma
Cześć, czarna.
nie, zablokowane geny.
palet. I króliczek, słuchajcie, jest króliczek.
No bo teraz są archiwa na króliczków.
Tak?
Tak? O, to tam.
Oni nie robią, więc oni nie wiedzą.
Właśnie, róbmy, słuchajcie, słuchajcie, w każdym meczu nagrywaliśmy do Eryka jest Noet.
Tak, właśnie robię totem bąbelki.
Ja też robię totem.
Ona się przy mnie kręci jak gówno, znaczy
Trzeba robić no.
Tula, co ty robisz?
<laughs> przeręblu chciałem powiedzieć. Zawsze mówię na odwrót, nie wierzę, że się pomyliłem.
W betoniarce!
Jak gówno w betoniarce, dokładnie.
Czemu tak brzydko mówi u mnie na odcinku?
Nie.
Ale słuchajcie, nie wiem, co mi się po-, popierdzieliło dzisiaj, bo ja zawsze mówię, że jak coś w przeręblu, a dzisiaj zacząłem od tego gówna.
O, mam drugi totem.
U mnie na odcinku możesz mówić, co chcesz.
Ej, tu wszyscy są.
Przemek jest,
Widzę cię, Przemek, ona tu idzie.
No to co?
Przemek jest otwarty, wyzwolony i niezależny.
Jestem za emancypacją kobiet.
Słuchajcie.
Ona tu jest.
O, ja chcę moją apteczkę, halo, co ty robisz?
Aaaa!
Wlazłaś w nią.
Nie wlazłam w nią, ona wlazła we mnie.
<clears throat> Dobra, mam kolejny totem.
Chciałabyś. Ona wydeszła we mnie! O, nie trafiła we mnie. Ona ma zeza pewnie.
No i widzisz, ja miałam sprint i spierdzieliłam. Właśnie, kurczę, ja nie mam Borweda na niej, no.
Walnęła mnie w plecy.
Ej, ja też nie.
Dobra. Ej, dlaczego te geny są jeszcze zabloczone? Halo, co tak długo?
Może ma dobry poziom tego pałeczka.
E, osiemdziesiąt sekund.
Nie, no pewno.
Kompot z truskawek.
Dlaczego ty już leżysz?
<clears throat> Dobra, dwa totemy już mam. Ile jest
Na co?
Ja też dwa.
ogólnie?
O, z latarką.
Ej, no jeszcze zabloczył. Aha, tam jest.
No do Eryka, słuchajcie, nagraliśmy takie fajne meczyki. U mnie jak zwykle kicha będzie.
No u mnie też. <laughs>
Ale na szczęście lubię taką kichę. To mi nie przeszkadza. Ja tam, wiecie, fan czerpię z tej gry.
Dobra, idę po ciebie.
Dla mnie jest super, że wiecie, tutaj...
Oh my god, co to leży? I to tak za rogiem.
Jezus.
To Eryk, chodź szybko po mnie. Chodź, chodź, chodź o mnie, chodź.
Właśnie idę, idę. Idę po ciebie.
Dobra, idę też tam na dół, bo widzę, że się źle dzieje.
Wiatraczek mi się kręci u góry, jakbyście pytali, bo jest generalnie taka paruwa na dworzu.
Dawaj. Uciekaj, Przemku. Daję ci wolność.
Wolność i swoboda.
Kurde, zna... Ale ładna ona jest. O, faci.
Króliczyca? O, to idę zdjąć ją. I zrobię, słuchajcie, archiwkę.
A! Jak ona dobrze rzuca?
Wiem.
Halo, typiaro.
Dlaczego ty na rannego?
Bo ja lubię tak na rannego, taką, wiecie, mam metodę.
Oh my god. Ej, ale nam się dobry zabójca trafił.
Co ty myślisz? Chodź do mnie, świnka.
Mm.
Chodź, no co ty, ruszasz się?
Ona idzie do was, bąbelki.
Do mnie czy do Przemka?
Yy, idzie do kogoś, kto się skrada.
To Gosia się skrada.
Tak?
No my się tu leczymy.
Tak.
Ona jest przy tym. Idzie do was, co się leczycie. Nie. Nie. Dobra, Gosia, chodź do mnie.
Idę. Znaczy mam sprint specjalny dla, dla ciebie.
Poszła do was chyba, Przemek, uważaj.
Dupia z nią.
O!
Nie, Chinka chyba się poświęciła.
Chodź.
Dobra, uciekamy. Tutaj nie leczysz? To chodź.
Nie, nie, chodź, chodź, chodź.
No to lecimy.
Tu gdzieś za skałkę chodź.
Ona będzie, wiesz, rzucała. Dawaj, dawaj.
No.
Tu jestem.
Weź ty mnie zostaw, ty głupia kretynko.
Z kim ty rozmawiasz, przepraszam bardzo?
Chodź tu, wyleczymy Eryka.
Z wami. Gdzie jest Eryk?
Przemek sam do ciebie mówi ogólnie.
Tu biegłeś przed chwilą, widziałem.
Widzę, że on, wiesz, ma tam własne konwersacje. Biega jak popaprany tam dookoła, widzisz go?
O!
No widzę go.
<laughs> Ona tu idzie, uciekamy, bąble.
Muszę ci gidę w plecy. Ona chyba ma wezwanie. Co ty tak chodzisz jak wolna?
Dzwoni.
A idziesz ją ściągać? O, bierz ją, bierz Gosię.
Ona jest do góry, ona jest do góry.
Bierz Gosię, bierz Gosię!
Nie ma. Ale po mnie.
Słuchajcie, siedzę na tym krześle, dupa mi się przykleiła.
A, jeszcze mi pizgła, no.
No, gorąco jest.
A może tak usiądę? O, będę...
Dobra, lecę po niego, słuchajcie. Czy ty też, Gosia, biegniesz tam?
Trzeba wyśrodkować kamerę.
Ja biegnę, ale ona chyba też biegnie. Ja nie będę go, wiesz, ściągać. Ona ma, wiesz, te toporki zmasakrowanego.
Tak. A ona chyba mnie goni.
Jestem w budynku jak coś. Coś ty.
Wiercę się.
Przepraszam, musiałem cię ściągnąć i tak byś padł. Uciekaj!
O, mam totem.
Ale jest ona. Jest kobieta. Dziewczyna.
Ej, wiecie, że my nie zrobiliśmy ani jednego gena.
No wiemy.
Wiem, bo robicie latacie, nie wiem co wy robicie w tej grze.
Dobra.
O nie, Chinka tu biegła.
Ja już mam prawie połowę gena. Sam robię.
No to dobrze, rób, rób. Chwali się takie zachowanie, chwali się.
O.
Chwali się, to się chwali. O Jezu, a widzieliście w ogóle jak to coś u góry jest?
Kuźwa, no, Chinka mi normalnie ją przyprowadziła pod nos, nie?
Co ty gadasz?
Tak.
Ale hamuwa.
Ja się schowałam za murkiem, a Chinka kuźwa, wiesz, do mnie.
A to... No te Chiny, słuchajcie, to jest jakieś wszystko. Od koronawirusa też tam się koronawirus zaczął. Teraz Gosia przez Chinkę zginęła. No wszystko, wszystko.
Ej, znowu mam zablokowany gen.
Ej, schowałam się za murkiem, a ona z nią przyszła do mnie, nie?
No bo... Obszczymurek. Ob, obszczymurek.
Przemku, jesteś gdzieś w pobliżu Gosi?
Tak, obszczymurek.
To dawaj, bo ja naprawiam gena.
Ja też skończyłem właśnie.
No to nie jesteś w pobliżu.
To jest, to jest w pobliżu. To jest, po, to jest przybliżę Gosi.
Nie.
La la.
Jeszcze biegniesz jak połamany.
A skąd ty wiesz, jak ja biegnę?
No bo widzę cię.
Jak na razie to nikt do mnie nie biegnie.
Przemek nie biegnie?
Ja widzę królik.
Mhm.
No ja idę, tylko widzisz, królik do ciebie wrócił.
Kurde, dobra, idę po ciebie, Gosia.
Gosia, ci tam nie wykrwawiaj.
Kurczę, nikt nie ma Borroweda, nie?
O, królik, królik, ej, ona tutaj jest.
No powiedziałem. Dobra, ty, ona ciebie bierze, ja biorę Gosię.
Dawaj.
Dobra, to bierz Gosię.
Gosia, a ty ona wszystkich na tym innym haku wiesza, co ona?
No, chyba jej się podoba.
Dawaj, ściągnij Gosię przed tym.
Nie. Gosia, teraz poczekaj.
Ściągasz?
Ona już tu jest.
Dobra, i uciekaj. Ale dostałem w łeb.
Idę do was, skoweruję was.
Dobra, trochę cios.
No, za pipka.
Gdzie ona jest? O, nie trafiłaś, nie trafiłaś, głupia lumpo.
Uwaga tutaj. Uhu, uhu. Ha, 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 dobra, wziąłem ją na siebie.
Jak ją wziąć na siebie, jak ona mnie goni?
No bo mnie zostawiła.
Bo ciebie tam nie było w ogóle.
No jak nie? Skaleczyła mnie, nie widzisz?
Halo, bąbel.
No, on się podstawił przecież.
Do szafy wlazła.
Jakbym się nie postawił, to już byś leżał.
Ja całe życie leżę. Co się będę denerwował, męczył.
Dobra, na górce się tutaj naprawiam.
Ja za tym, za murkiem, ale dobra już.
A! Jak to ty zrobiłaś, rumplo jedna? Wiecie co? Ona z dołu mnie w, przez okno trafiła w pomieszczeniu.
No.
No chyba żart.
Niezła.
Kaskaderka, ona potrafi.
Niezła.
Powinna bana za to dostać.
Zaba... O!
Tak dobrze celuję, widzisz.
Ale się...
No naprawdę, to cheaterka jakaś.
Gen mi się przed ryjem zablokował. Cichaj tam. Citerko ty.
Czy ona idzie do mnie z tobą? No ona idzie do
Bąbelki, czy wy możecie zająć się genami?
Powiesiła mnie tutaj.
Mhm.
Gdzie jest tutaj? Tutaj.
Tutaj, gdzie skopała genika.
Dobra, idę tam.
Mojego.
Idę, idę.
Ona ma chyba szepty, bo ona bardzo dobrze wie, gdzie szukać. Za tobą Gosia wyjdzie.
Eryk! Biorę cię od tyłu.
Co? Dawaj, chodź. No chodź szybko, ona tam z Gosią się gania, no a nie się skradasz.
Ona ma topór w ręce.
Dobra.
Czekaj.
Uciekaj.
Ale by trzasnął. A patrz.
Ło! Dobra.
Biegłam na nią.
Koronawirus przyszedł.
Chodźcie.
<giggles>
Co ty tam robisz?
Leczcie mnie.
Gdzie ty jesteś? A, Chinka duper!
No i teraz
Jak ona cię leczy, to dupą rusza, tak.
paletę.
Widzieliście?
No wszyscy trząchacie tyłkami. Ty też tak machasz dupą, tą Kate.
Ej, fajnie, patrzcie, jaki ją fajną tyłeczek.
Kuźwa, no ona zawsze idzie tam, gdzie ja.
Bardzo podoba mi się ten strój Kate.
<chuckles>
W sensie, tak tyłeczkiem rusza, ładny ma ten tyłeczek.
Idziemy po ciebie, Gosiu.
Nie, ja sobie robię totem. Znaczy gena. O, z Chineczką.
Ja idę jakoś cię uratować.
Chińskie łapki na propsie.
Kurczę, ale faktycznie trafił się naprawdę dobry zabójca.
No. Dobrze rzuca w każdym razie.
I jest problem.
To mnie tam.
Dobra.
No dobrze, rzuca dobrze królikiem gra. Ja to słuchajcie, gram...
Idę po ciebie.
Zresztą widzieliście, odcinek był kiedyś tam króliczkiem. Gram po prostu jak lump. Nie umiem grać zabójcą. Yy, królikiem w sensie.
Biegnij w moje lewo.
Ja nie lubię królika, bo ona ten, tak głupio chodzi.
Nie umiem celować. Słuchajcie, grałem też e, tak raz sobie tym nowym, starym nowym, tym, znaczy teraz jeszcze nowym, tym co strzela z pistoletu. To jest dopiero, słuchajcie, drewno.
No.
Tym to w ogóle nie umiem.
Ła! Trafiła mnie z daleka, rumpla jedna.
Mm.
A tak to generalnie...
Uh!
Patrz, we mnie rzuca chyba. Tak.
Nie, we mnie. Obok mnie było. W sumie biegniemy obok siebie, więc... Au!
Co ma, co ma, to ma.
Au! Ja chyba już padam. Chyba tak.
No co to jest?
No. Już chyba tak.
No dobra, to pa Eryk, widzimy się w niebie.
To pa, pa. Idę na obiad. <chuckles>
Dobra. Przynieś mi jakiegoś hambuksa. <gasps> Cheeseburgera.
Trzeba było tam... U mnie na odcinku jak byliśmy w rzeźni, trzeba było ukroić kawałek mięcha, mówiłem ci.
No, tyle nóg tam wisiało, że coś byś znalazł.
No, a teraz tutaj głodny jesteś. Dobra, poglądam jak gracie. Oglądaj. Dracusiek, Tula.
Tula? Kto to Tula?
Tula się leczy za w swoim naturalnym środowisku przy palecie, by móc ogłuszyć zabójcę w trakcie pościgu.
Tak, ale
Jest to niezwykle, niezwykle praktyczne zagranie, kurde. Nie mogłem tak dłużej.
Halo? Czemu nikt nie naprawia generatorów?
Ja się naprawiałam, sama siebie.
O, Gosia, widziałem cię. Tula, stój!
Dracuś.
Dracuś, to ja.
Ona tu idzie.
Jaki ona ma męski głos.
Gdzie ona jest?
Nie wiem, ale się tak teraz kołyszę w rytmie jej kołysanki. Wiesz, tak powoli się usypiam.
Przemek idzie za tobą.
Podglądam ją tam od tylca, co tam ona sobie, wiecie, robi.
Uciekła. A jest.
Siemanko.
No tam jest, poleciała w stronę budynku.
Tak, jest no naprzeciwko.
Na jakichś wyprzedażach kupowałaś ten sweterek?
Mhm. Ładny, co?
Ładny, dziurawy.
Co dziurawy?
<chuckles> Słuchajcie, biegnie neonowa Chinka do was.
Rzuca do mnie ten taboret jeden. Bierz go się! No fuck, i weźmie Przemka pewnie.
No ja nie wiem, czy takie kitranie jest dobre. O, jednak się Przemkowi powiodło trochę. Mogłeś się nie ruszać, bo cię nie widziała.
Oż ty lumpo jedna wstrętna, okropna. Czyż umieram sobie, czy tak nie jeszcze?
Nie wiem.
A co robi ten, tamta osoba?
Bo idę tutaj...
Chinka właśnie biegnie do ciebie. Za tobą się pojawi.
No.
Po lewo. O.
A jest. <chuckles> Jakie ma wdzianko. Fioletowe.
Przemek ucieka. Nie, to nie był dobry pomysł.
Patrz!
Ale cię złapała za gardełko, widziałeś?
Ale fajna animacja była, no nie? No.
No, jak cię tak bach. Też chyba padasz.
Kurde, no i wszyscy na tym jednym haku. Mam nadzieję, że nie. Uff.
Nie, drugi raz. Nieźle.
Dobrze, dzisiaj mi się dobrze.
Ej, może uciekniecie.
Kompot truskawkowy, pamiętacie?
Tak, jakby ta Chinka ze mną dalej robiła, to byśmy skończyły.
Mam jeszcze jedną szklaneczkę, jakby ktoś pytał, bo generalnie dzisiaj jest suszy, jest strasznie gorąco.
Ła.
Ona idzie za mną.
Burza. Ło, ale przez głowę ci przeleciało.
Co leci do mnie? Ciku, ciku, cikulinka. Czy Gosia goni cię królik?
Chinka.
Trafiła mnie.
Tak.
Leczysz mnie, ty Chinko?
Ej, o, o, wróciła do Gosi.
Oż ty pipko.
Nie mów tak brzydko. Nie wolno mówić tak brzydko.
O nie, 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 nie.
Halo, trąbko.
Nie będzie rzucać.
A czy ty już masz dentusia?
Ej, patrz, no i tu nic nie ma.
A co ty myślisz? Że będzie coś?
Wow, Gosia, nieźle.
Ty weź idź stąd.
Ale zdążę? Zdążę.
Ja, udało się. W deseczkę trafiła.
No, ale już teraz nie będzie chyba rzucać.
Uhu!
<laughs>
<chuckles>
To było dobre, to było dobre. Rób gena.
Robię tego za tobą.
Takie tam. Ale spoko, Przemek tak samo na nią wbiegł, nie?
<laughs> No.
Ona się dobrze gania. A, a ta wchodzi do szafki, no co za rumpelka.
Ja już ginę jakby co, więc wiesz.
A bo ona ma jakiegoś perka z tym związanego.
A to nie ma tego, że ogłusza z szafki?
Nie wiem, ale jakiś jeden żeton jej się nabił.
Nie, bo wtedy na shifcie musiała wbiec.
No ale
A może ma
Teraz drugi.
to może być, wiesz, że cicho wskakuje do szafki, nie?
leczenie?
Nie wiem. Dobra, wyszła z szafki.
Ósma ranga.
Idź stąd. Królik ma?
Mhm.
Tam jest, dobra.
A tamta laska ma czwartą Chinka, ty.
No, ona... Ło, znowu Przemka!
No to jak? Dobra, idę w inną stronę, bo...
A ten gen, to ona robi innego gena.
Wow.
Ła.
Widziałeś? Jakiś teleport na tu.
No.
A, jak? Na hita?
Nóż w plecy.
No nie wiem.
Już raz się trafiła,
Kij w dupę.
No.
bąbelku.
Nie giniesz chyba, nie?
Ginie już, no.
A Chinka?
Ginie.
Chinka do szafki.
Chinka idzie znaleźć klapę już.
Nie. To... A.
Chciałem, ale nie mogłem. Niestety.
No i jedyna ucieknie. Rondel jeden.
Ale z tego co kojarzę, to chyba ściągnąłem.
Nie ma w szopie. Nie będzie w szopie, bo to jest kuchnia.
Ło!
Patrzymy.
Już ją goni.
Co ma zginąć, to zginie i nie przeżyje, bo Chineczki są złe.
O
O,
No.
Jezu.
wow! Zrobiłem jakieś daily dzisiaj.
<gasps> What? No to już po tobie.
No ta ona bardzo dobrze wyczuwa, w ogóle przewiduje, wiesz, gdzie kto pójdzie, nie?
No, o zobacz!
O, patrz.
No.
Skąd ona się to znalazła już?
I po niej.
No, po niej. O!
O, o nie. Dobra, jesteś, Chiku.
No i tak będzie po niej, no.
To Chica właśnie ginie.
I jak spadła, stoczyła się z kamieni, słuchajcie.
Stoczyła się i zginęła. Nam prawie wyszło, tylko że generalnie nam się umarło.
No.
Ale to było spoko.
<chuckles> Ale dobr-, dobrze grała królikiem.
Bardzo dobry królik, no.
No.
No, dobry króliczek był.
Fajną ma... To, rzeczywiście ma fajnego skina. Ja mam ten strój tylko, ten kostium niebieski. O, wzięła sobie i zginęła. Jeszcze zobaczę sobie, słuchajcie, moją szczeniękę.
Lepszy byłby z frytkami ten królik, ale no.
Królika w ogóle nie lubię jeść, ale...
Ale ja nie jadłem nigdy w sumie, słuchajcie.
Nie?
Też nie jadłem.
Nie.
Jadłam.
A nie, pasztet z królika to się jadło,
O.
No.
to w sumie tak, to jadłem.
Dobrze, ale mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Grała z mną Gosia.
Grałam.
Grał z mną Eryk.
Ale
Co?
Grałem.
Co? No powiedz co.
jak to jeden?
No jeden, bo wyszło szesnaście minut. Przecież nie będziemy odcinka nagrywać na dziesięć tysięcy godzin. Co, przeszkadzać coś?
Aha.
Przeszkadzać coś?
Nie, no bo tak się zdziwiłam, że tak się zastanowiłam, kurde, czy my, czy my gramy, wiesz,
Cięcia budżetowe, Gosia, cięcia budżetowe. <chuckles>
No, też dwadzieścia minut.
<chuckles> czy już dwa?
No tak długo trwał, no to wiesz. Chcesz, to
No, no.
O.
możemy nagrać? No dobrze, nie ma problemu. Nie, żartuję. E, trzymajcie się i cześć.
Pa!
Pa.